Witajcie, ja jestem Jakub Teper i witam Was na targach między innymi growych on/off. Podobnie jak na targach w Kolonii, przejdziemy się teraz nie przez pojedyncze stoiska, bo te są zbyt małe, ale po całej hali wystawienniczej zobaczymy sobie, co można tutaj zobaczyć. Na początek mamy stoisko GVC, czyli temat bardzo growy. Po prawej stronie stoją telewizory. Te telewizory to jest stoisko strony hdtv.com.pl, czyli po prostu portalu poświęconego telewizji, wszystkiemu, co związane z audio i wideo. Po lewej stronie Hi-Fi Choice, czyli znowu nic kompletnie niezwiązanego z grami, magazyn poświęcony audio. Po prawej stronie dalej hdtv.com.pl, czyli telewizory, telewizory, telewizory. Po lewej jest Belkin, czyli jak widać akcesoria do komputerów. Kolejny temat żywo z grami związanych. Dalej Creative. Na Creative mamy słuchawki. Możemy posłuchać sobie słuchawki oraz zobaczyć kamerki do komputera. Fascynujące. Po prawej stronie taka mała ciekawostka. Być może kiedyś widzieliście, jak wyglądają pokoje dla prasy. Więc tak wygląda pokój dla prasy na targach on/off. Jest godzina około 20. Od 3 godzin dziennikarze są tu wpuszczani i jak widać nie ma już żadnych napojów, nie ma kawy, nie ma herbaty, nie ma wody. Taki lokalny folklor. Dobra, możemy iść dalej. Dalej mamy stoisko, które na pierwszy rzut oka wygląda jak drewutnia, natomiast jest to stoisko firmy, która handluje podstawami do laptopów. Jak widać, takie drewniane, fajne podstawy. Tutaj nawet na radiator mamy takie, prawda, żeby się komputer nie zagrzał. Bardzo fajny patent. Po lewej stronie D-Link, czyli coś, co na pewno potrzebujecie, żeby pograć na PSN-ie i Xbox Live. Symulatory. Symulatory, czyli stoisko z kierownicami i z fotelami do grania w gry wyścigowe. Idziemy dalej. Tutaj mamy stoisko już takie bardziej, powiedzmy, cywilizowane, przypominające to, co widzimy na innych tego typu targach. Tutaj mamy też fotele do wyścigów poustawiane z 6 monitorami, całkiem imponujące, trzeba przyznać, miejsce. Po lewej stronie są jeszcze jakieś joysticki, widzę, z kolumienkami. Te wszystkie gadżety są na pewno skierowane do tych posiadających nieco więcej pasji i pieniędzy fanów wyścigów czy też innych symulatorów. Dalej Netgear, czyli konkurencja D-Linka, internet, rzecz przy graniu na konsolach niezbędna. W dalszej kolejności mamy po lewej stronie Platinet. Nie mam pojęcia, czym ta firma się zajmuje, ale na pewno nie jest wam ta wiedza potrzebna. Tu stoi bardzo sympatyczna pani, rozdaje gadżety. Ciekawa sprawa jest po prawej stronie. Jeśli Kenner, nie patrz już na panią, jeśli możemy spojrzeć tutaj. Tutaj mamy stoisko retro. Stoisko retro, na którym prezentowane są stare komputery, stare konsole. Jest Sega Mega Drive, jest Jaguar, jest NES.
SNES, jakieś stare Commodore, prawda? O, Amiga CD32 i tak dalej, i tak dalej. Czyli masa sprzętów, na których graliśmy lata temu, a teraz możemy sobie to przypomnieć w tym kąciku. Bardzo sympatyczna rzecz. Tu są jeszcze dwa jakieś małe stoiska z... Co tu mają? Naklejki na iPhony.
Ale przekażemy.
No, super. I są tak zwane invisible shields, czyli jak Kenner stwierdził, osłony, które są widoczne, ale się pomylił, bo one są niewidoczne.
Amplitunery do 2,5 tysiąca złotych.
Przechodzimy dalej. Tu jest jakby serce, tu bije serce tej imprezy, czyli główna scena, na której prezentowane są rozmaite wydarzenia.
Zaczynamy od Denona AVR 1911,
Przed chwilą była to konferencja Microsoftu, teraz jest impreza HDTV, która rozdaje jakieś nagrody, prawda?
Onkyo TXSR 608 i Yamaha RXV 767. Onkyo wygrywa.
Pewnie za najlepszy sprzęt.
Trzymamy przedstawiciela tejże firmy tutaj.
O, Onkyo wygrało, czyli za najlepszy sprzęt audio, wideo i tak dalej.
Zapraszam do odebrania złotego miksera kategorii amplitunerów kilometrażowo do 2,5 tysiąca złotych.
To też sprawa mało związana z grami. W związku z czym idziemy dalej. Tutaj nie było już firmy, która mogłaby się wystawić, więc jest puste miejsce. No może za rok będzie ich więcej, trzymamy kciuki. Natomiast tu mamy stoisko Nintendo, czyli w końcu coś bardzo, bardzo związanego z profilem naszej strony. Tutaj widać starsi panowie w zasadzie, nawet nie dzieci, grają sobie w boks, tak, w ping-ponga.
Kina domowego.
Stoi też tam Wii Balance Board, czyli można sobie sprawdzić, co dla casuali, co dla graczy niedzielnych oferuje Nintendo. Stoisko jest mało imponujące, natomiast myślę, że warto docenić fakt, że w ogóle się pojawiło. Okej, dalej jest stoisko z wentylatorami do komputerów. Coś niesamowitego. Jak widać, ludzi jest tu całe zatrzęsienie. O, na przykład takie, które świecą nam dodatkowo. Cóż, ja bym w swoim komputerze czegoś takiego nie zamontował, ale może jestem w mniejszości. Tutaj mamy sklep Level 77, albo przynajmniej ich stoisko, czyli jak głosi plakat, oryginalne koszulki z najlepszych gier. Jeśli chcecie zakupić odzież związaną z grami, to tutaj właśnie można to nabyć. Jedna sztuka 60 zł, dwie sztuki 90 zł. No tanio nie jest, ale być może wzory mają atrakcyjne. Q-Pad, tu chyba jakieś zawody się właśnie odbywają. W jakiegoś Counter Strike'a, nie jestem znawcą w tym temacie, ale panowie z karabinami śmigają. Po prawej stronie jest CD Projekt. CD Projekt, czyli nasz wydawca także gier konsolowych, prezentują przede wszystkim Music Master Chopin, czyli okrutnie zmiażdżony przez krytykę tytuł, ale widać progres, więc może będzie lepiej. Jest też Tron Evolution, którym pokaz osobny zrobiliśmy. Gra, która jest prezentowana w 3D i co ważne, gra, która zrobiła na nas całkiem pozytywne wrażenie. Emil jeszcze pewnie o niej będzie opowiadał, to coś w stylu Prince of Persia, tylko w zupełnie innej stylistyce.
Dalej mamy stoisko Samsunga. Samsung prezentuje też swoją technologię 3D, która jest szalenie kosztowna. O, może wam jeszcze pokażę jedną rzecz, tylko poproszę, bo to jest właśnie mój ostatnio obiekt mokrych marzeń, mój mokry sen, czyli Samsung LED 9000. Jak będziecie mogli zobaczyć gdzieś w MediaMarkcie, może czy w Saturnie, zobaczcie sobie ten telewizor. Jest aluminiowy, jest cienki jak włos i jest po prostu przepiękny. I oczywiście diabelnie drogi. Ok, dalej mamy Epsona. Po lewej stronie jest Toshiba, po prawej stronie jest Epson. Epson, czyli drukarki, czyli projektory. Co ciekawe, na stoisku Epsona prezentuje się także Ubisoft i Kenner może pokazać teraz pana, który na Kineccie gra w Fighters Uncaged. Cóż, no Ubisoft nie ma swojego własnego stoiska, natomiast cóż, no warto odnotować, że pokazują się gdzie indziej przynajmniej, prawda? Jest edycja wideo.com.pl, czyli jakaś strona prawdopodobnie poświęcona edycji wideo. Wiem, teraz zabłysnąłem, natomiast no, nie jestem w stanie nic więcej na ten temat powiedzieć. Tu jest sprzęt dla audiofili, dla bardziej zamożnych graczy, którzy mają więcej miejsca i więcej pieniędzy i mogą przeznaczyć je, jak tak widzicie, na te niesamowite kolumny, które na pewno znacznie wspomagają odbiór gier. Tutaj na przykład jest taki z taką kulką fajną do góry kolumna. Ja tu nie jestem specjalnym specjalistą, natomiast przypuszczam, że każda z nich kosztuje tyle, co średniej klasy używany samochód i na pewno potęgują wrażenia, tak jak powiedziałem. Ok, idziemy dalej. Tu mamy jabłko. Nie jest to natomiast stoisko Apple, tylko Hannspree, czy Hannspree, nie wiem. Jest to stoisko ze śmiesznymi telewizorami. Muszę przyznać, że jest całkiem zabawne. Są telewizory w kształcie zebry i wielbłąda na przykład. Całkiem spore. Są też zupełnie zwyczajne telewizory. W pewien sposób jakoś tam designersko podkręcone, powiedzmy. Natomiast no, nie chyba o to chodzi w graniu na konsolach. Dalej znowu mamy Klipsch Onkyo Quadral, czyli po prostu kolumny, sprzęt audio. Po prawej stronie LG. Jak widać, bardzo silnie reprezentowany jest tutaj rynek telewizorów i generalnie elektroniki użytkowej, tak? To nie tylko konsole, to także elektronika. Dalej mamy Nokię. Na stoisku Nokii możemy pograć, taki średni chyba pomysł, ale możemy pograć w gry na telefonie, które są wyświetlane na ekranie telewizora. Nokia N8 widzę, że jest w ten sposób promowana. Okej, my nie będziemy grali, ale pograją inni. MSI, MSI, czyli komputery przenośne i nieprzenośne. My Phone Friendly Technologies, czyli pokaz telefonów. Znowu jakby trochę się minęliśmy z tym, co nas interesuje. Po lewej stronie jest Garec, czyli z tego, co widzę, jest to chyba dystrybutor Sennheisera sprzętu, czyli słuchawki, które wielu z Was zapewne używa. Tutaj możemy pokazać na stoisku Level 77 te koszulki, które kosztują te 60 czy 90 zł za dwie sztuki. Możemy też pokazać, jest taki katalog tutaj, jeśli zobaczycie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. W katalogu są koszulki z Assassina, z Diablo, z Afro Samuraja.
Eve, Afro Samurai, Call of Duty. Katalog jest, trzeba przyznać, całkiem obszerny, jest tego sporo, więc jeśli macie ochotę na nerdowskie, powiedzmy sobie tak, koszulki, to jak najbardziej możecie tutaj po nie przybyć. Po prawej stronie, mojej prawej, waszej lewej, stanowisko Windows, na którym panie siedzą na kanapie i próbują nas przekonać, że Windows chyba jest fajny. Nie do końca rozumiem jakby koncepcji tego stoiska, natomiast widzę, że rozdają darmowe czekoladki. Na pewno będzie jutro popularne. Tutaj mamy stoisko Microsoftu w końcu poświęcone Xboxowi. Czyli tak jak widać sporo telewizorów, może nie za dużych, ale jest ich sporo, prezentujących najnowsze Halo Reach na przykład, najnowsze gry. Okej, może przejdziemy dalej, bo to nic odkrywczego specjalnie tu nie było. Tu jeszcze może wspomnimy, że jest stanowisko Sony Xperia Experience, okej, znowu nic dla nas, bardzo mi przykro, niestety taka jest większość, a tu jest Kinect. Tu jest Kinect, czyli takie ogrodzone miejsce, gdzie dwa stanowiska z Kinectem się znajdują i panie po prawej stronie, panowie po lewej stronie bawią się w najnowsze tytuły, które już wkrótce będą na rynku. Nasze wrażenia z zabawy z Kinectem zapewne jeszcze jakoś osobno się znajdą na stronie, zresztą możecie je przeczytać w relacji z targów Gamescom. Tutaj jeszcze może tylko, żeby nie było, powiem, że jest stanowisko Mediatek, czyli wszelakie myszki, gadżety przeciętnej chyba jakości. Coraz więcej ludzi, mimo że dzień prasowy, jak widać, tłok albo przynajmniej lekki ścisk tutaj panuje. Asus, tutaj znowu, no cóż, komputery, na które ci, co grają na komputerach, znają, ci, którzy nie grają na komputerach, nie znają. Możemy przejść jeszcze kawałeczek dalej, mamy tutaj, znowu jesteśmy przy tym miejscu, przy scenie. Jesteśmy przy scenie, natomiast możemy iść jeszcze dalej i zaprezentować, co się znajduje z tyłu, a z tyłu się znajduje m.in. stoisko Plantronics. Myślę, że Plantronics to nazwa, którą wszyscy znacie, więc nie ma tutaj co się specjalnie skupiać na wyjaśnianiu. Headshot Media. Tutaj są komputery. Pani na przykład gra w jakieś wyścigi sobie, natomiast myślę, że to właśnie w tym miejscu organizowane będą jutro, znaczy jutro, nie wiem, kiedy ten materiał się ukaże, natomiast tutaj właśnie organizowane będą wszelakie turnieje, które będą, a także tutaj z tej strony, turnieje, które będą miały miejsce na tych targach. I to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o halę. Może jeszcze pokażemy catering tylko, no żeby nie było. I mamy też catering, jak widać, przypuszczalnie jutro będzie przeżywał straszliwe oblężenie. Okej, dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o halę on/off. Ci, którzy z was nie mogą tutaj przybyć, mam nadzieję, że lekko zapoznali się z klimatem i wiedzą, czy mają żałować, czy też może niekoniecznie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia w następnym materiale, cześć!